Można robić najlepszego 16 maja w Berlinie? Przyjąć zaproszenie od super teamu Huawei i zobaczcie, co udało nam się zobaczyć. Huawei zaprezentował dzisiaj Huawei Watch 5, czyli najbardziej zaawansowane smartwatche z portfolio światowego lidera tego rynku.
Po części prezentacyjnej czas na część praktyczną, czyli strefę, gdzie można zobaczyć smartwatcha, dotknąć i sprawdzić jego funkcje.
Po prezentacji mogę śmiało potwierdzić, że Huawei Watch 5 wznosi się na wyżyny technologii, stylu i wygody. Szybkość, dokładność, wiarygodność, przystępność. Tego właśnie oczekują dzisiejsi użytkownicy i osoby zamierzające kupić inteligentny zegarek. Teraz trochę o Fit w nowej odsłonie, czyli Huawei Watch Fit 4 i Huawei Watch Fit 4 Pro, które także miałam możliwość zobaczyć w czasie prezentacji. Obydwa modele w bardzo przystępnych cenach. Huawei Watch Fit 4 Pro kupimy już od 999 zł, z kolei Huawei Watch Fit 4 dostępne już od 599 zł. A tak na koniec od siebie, to jeszcze raz z chęcią pohuśtałabym się na dachu wieżowca. Wszakże jak szczyt technologii Huawei, to szczyt dachu.